Siemano ekipo, witam was serdecznie i powiem wam, że chyba nieświadomie wystartowałem kolejną taką miniserię, czyli tydzień, gdzie testuję same wody witaminowe. I teraz nie będziemy mieli żadnych sztucznych reakcji, kurde, jak przy przypadku No Rusha w kolaboracji z Mafią IRL o smaku różanym z cytryną. Bo bądźmy szczerzy, wszyscy wiedzieli, że to była cukrowa woda witaminowa. Po co ja jeszcze się tak sztucznie ekscytowałem, jak ci wszyscy, kurde, youtuberzy powyżej milionowi, wiecie. Jak na przykład teraz grałem w Squad Busters. Patrzcie, jestem najlepszym graczem na świecie! Zapierdzieliłem dwóch typów! Jaki ja jestem OP! No nie, no i w jakim to, kurde, kierunku pójdzie? Wolę jednak, kurde, zostać po staremu. Dzisiaj przetestujemy sobie drugi Vitamin Fuel. Wiedziałem, kurde, po prostu, że nie może być to jeden smak imbirowo-kwaśno-wiśniowy, tylko musi być to jeszcze jeden smak. Tym razem mamy do dyspozycji brzoskwiniowo-truskawkowy, co oznacza, że będziemy mieli naprawdę nie lada rarytas. I jeszcze raz to powiem, nie dowierzałem, że kurde będziemy mieli do dyspozycji tylko jeden smak wody witaminowej od Oshee w kolaboracji z Cyberpunkiem. Jak przy Energy Boosterach wyszły dwa smaki, tak tutaj wiadome było, że Oshee również wyjdzie z dwoma smakami, więc dlatego ja na szybko zrobię zdjęcie do miniaturki i zaraz wracam. Tak, Sytar znowu zapomniał zrobić zdjęcia do miniaturki, chociaż przyrzekał, że to będzie ostatni raz poprzednim razem przy okazji Monstera. Brawo, Sytar! Dobra, szybka piłka, szybka akcja, w końcu teraz trwa Euro, co nie? Wczoraj Niemcy rozbiły Szkocję, jak mi żal było Szkocji, bo jednak kurde dobra, słabo grali, ale żeby te Germany zarąbane kurde takich zeszmaciły, zgnoiły. No nie do pomyślenia, no bo co, grają u siebie? Tylko traficie na Polaków, będzie tam mieli kurde euro idealne. No i jako że poprzednim razem mieliśmy żeńską postać z Cyberpunka, czyli jak dobrze pamiętam to była Valerie, teraz mamy Vincenta na butelce. Cała butelka to jest po prostu żółty kolor, jak przy przypadku tej czerwonej wody witaminowej, czyli wiecie, Sour Cherry z Ginger, było to postać żeńska plus jeszcze czerwony kolor. Tutaj mamy po prostu zmieniony background na żółty, postać męską. Wiem, że teraz mnie cyberpunkowe świry będą napierdzielać, że ale ty się nie znasz, bo nigdy nie grałeś w Cyberpunka. Ja nie, ja wiem, ja nie grałem w Cyberpunka, więc dlatego poszedłem na Gamepedię i dowiedziałem się wszystkiego, no już w sumie przy okazji Energy Boostów.
Więc mogę lekko sypać wiedzą, no wiecie. <laughs> Dobra, chodźmy tutaj. Niestety nie ma żadnych soków brzoskwiniowych ani truskawkowych. Jedyne co to mamy aromaty naturalne. Dobra, od początku. Woda, sok jabłkowy zagęszczonego soku jabłkowego, cukier, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, naturalne aromaty, naturalny aromat truskawkowy z innymi naturalnymi aromatami, zagęszczony sok z czarnej marchwi zapewne jako barwnik, witaminy niacyna, kwas pantotenowy B6, B12. Znowu będziemy chyba mieli wartości odżywcze na 200, tak, na 278 ml, więc musimy razy 2 to wszystko zrobić. Wartość energetyczna 55, czyli 110 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 26 gramów węglowodanów i tyle samo cukru, żadnego białka, 12 setnych grama soli. Z witamin mamy 9,9 mg niacyny, 78 setnych mg witaminy B6, 1,38 mikrograma witaminy B12 i 2,34 mg witaminy B5, czyli kwasu pantotenowego, czy witaminy B3. Zawsze będę się mylił. Jakby ktoś mnie poprawił, zapraszam, <laughs> oczywiście. Brzoskwinia z truskawką. Z tego co widzę jest naturalny aromat tylko truskawkowy, co oznacza oczywiście, że może być ta sama historia jak przy okazji tamtej wody witaminowej, gdzie miały to być kwaśna wiśnia i imbir, a wyszła z tego jabłko wiśnia. Czy tutaj będzie tak samo, tylko że w tym przypadku jabłko truskawka? Mam nadzieję też, że nie będzie tej zakrętki jak przy przypadku... Nie jest. Jak przy przypadku No Rusha. Nagrywałem to jakieś 5 minut temu, jasne. Nie rozumiem tych firm, kurde. Co one sobie myślały, kiedy robiły takie niby eko rozwiązanie? Dobra, przyznaję. To jest zapach truskawkowo-brzoskwiniowy, dobra. Bardziej tutaj czuć truskawką, takim truskawkowym piccolo, ale brzoskwinia również jest wyczuwalna. Nie powiedziałbym, że to jest brzoskwiniowe piccolo, ale jak tak też to wąchnąłem ten drugi raz, to spotęgowały ten zapach brzoskwiniowy, ten zapach truskawkowy. Więc dlatego, no cóż, będzie ciekawie. Poczekajcie, mamy tutaj żółty, to pomarańczowy kolor. Bo wiecie, tutaj mamy żółtą butelkę, przy okazji, kurde, tego napoju możliwe, że jest czerwony, czyli to by się równało pomarańczowy, czyli chyba jednak to jest czerwony kolor. Dobra, wlejmy tutaj i zobaczmy.
No taki czerwony podchodzący pod pomarańcz. Poczekajcie chwileczkę. Powiedziałbym, że tak. Czy może to jest żółta szyjka tylko, a reszta jest przezroczysta? Nie wiem. CD Projekt robiło ten napój z Oshee, oni projektowali wszystko. Dobra. Oni wiedzą wszystko na ten temat. My wiemy jedno, że żeby wydać ostateczny werdykt, musimy jego spróbować. I wydaje mi się, że ten smak może być na równi z tamtym smakiem, bo jednak tym razem Oshee wybrało, w sumie CD Projekt wybrało chyba dwa naprawdę bardzo dobre smaki. Dwa smaki, które ja naprawdę lubię. Dwa smaki, które ze sobą mogą się mega komponować, ale jeżeli ktoś to spierdzieli, no to no słabo. I pozwólcie, że teraz tutaj ja sam siebie opierdzielę. Sytar, nie możesz zapominać, że to jest woda witaminowa od Oshee. Tutaj jeszcze istnieje trzeci smak, czyli smak jabłkowy. Więc tak naprawdę nie masz dwuczłonowego smaku, tylko trzyczłonowy. Jabłko, truskawka i brzoskwinia. Kiedy jabłko z brzoskwinią naprawdę dobrze się łączy, w sumie z truskawką też, tak to połączenie tych trzech smaków, plus jeszcze ten cały blend Oshee dodawany do tych wód witaminowych, no kurczę, strasznie się to ze sobą gryzie. Smakowo to jest naprawdę no 35% smaku truskawki, takie 45% smaku brzoskwini, a reszta, czyli 20%, czyli ta reszta smaku to jest taki smak jabłka. Za każdym łykiem te udziały procentowe zmieniają się jak w kalejdoskopie. No naprawdę, no popierdzielenie, pomieszanie z poplątaniem i z popierdzieleniem. No, strasznie się te smaki ze sobą gryzą. Ogółem to jest naprawdę dobre. Nie tak dobre jak kwaśna wiśnia z imbirem. Ale też kurde, tutaj trzeba powiedzieć jedno, że tutaj mamy już te obydwa smaki obecne. I truskawkę, i brzoskwinię. Jak powiedziałem wcześniej, w takich według mnie procentowych wartościach, ale występują. I naprawdę powiem wam, że to jest kurde strasznie taki Smak podobny do Oshee. Bo kiedy robią te trzy członowe, no bo jednak no nie wierzę, żeby było tylko i wyłącznie stricte na przykład dajmy na to winogrono z smoczym owocem, kiedy jeszcze mamy do dyspozycji to jabłko, które jest wyczuwalne. Tylko czasem, kurde, jest tak zakamuflowane mocno, że jego w ogóle nie czuć. Ale you know the case. Oshee, kurde, już nas przyzwyczaiło do tego, że ich wody witaminowe w jakimkolwiek stopniu jednak, ale jest tam wyczuwalny sok jabłkowy, smak jabłkowy, wiecie, niezależnie od tego, jaki by to był smak. Jedynymi chyba wyjątkami to był właśnie ten Oshee Mata jagodowy. Jagodowy właśnie z tym drugim, którym zawsze zapominam, kwiatowym smakiem. Tam nie było w ogóle czuć soku jabłkowego i to był jeden z najwybitniejszych smaków od Oshee, jaki wyszedł do tej pory. Dalej. Czy to mógłby być jeden z tych igo świątkowych napojów, tych wód witaminowych? Chyba jednak nie. Nie patrzę na Energy Boostery i tak dalej. Tam naprawdę był leciutko wyczuwalny sok jabłkowy, ale no... To jest jednak inna seria. Rave Potion. To jest ta sama historia. W melonie, mięcie jeszcze kurde nie można było powiedzieć, że tam jest obecny sok jabłkowy, ale już w ananasie grejpfrucie już tak. Jeżeli jeszcze wyjdzie trzeci smak, to ja się kurde nie wiem, no, załamię. Dobra, według mnie to by było na tyle. Pomniejsza opisałem wam ten smak, bo jednak to jest jeden z tych trudniejszych do opisania smaków, bo te smaki są naprawdę zmienne. W jednym łyku czułem bardziej brzoskwinię ponad truskawką i jabłkiem. Dalej ten drugi to był jabłkową bombą, a w trzecim truskawka przejęła w ogóle wszystko. Czuć było trochę brzoskwini i tak dalej. No, pomieszanie z poplątaniem. I może to być dobry znak dla jakiegoś napoju, ale no kurde, my jednak chcemy taki balans od początku do końca, co nie? No i widzimy się następnym razem. Tutaj już mogę zaspoilerować, że albo to może być seria Arctic, bo tam też są wody witaminowe i były w moim Lewiatanie, ale nie wiem, czy są nadal. Albo kolejna seria Oshee, tym razem ta lemoniadowa. Pewnie to wytnę, ale jeżeli nie wytnę, to macie lekkie spoilery. No i Powiedzcie mi szczerze, co myślicie o tych wodach witaminowych w kolaboracji z Cyberpunkiem. Według mnie naprawdę warte uwagi. A jak chcielibyście, zapierdzielajcie do Carrefoura, czy tam gdziekolwiek się pojawiły i bierzcie i dawajcie znać w komentarzach, co wy o nich myślicie.